Cześć, gorące pozdrowienia z tej strony Martina i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Darksiders.
Both imbued our craft with incredible power, the heart and the soul of stone.
Jestem tuż, tuż, tuż za ostatnim punktem, w którym się pożegnaliśmy.
But corruption has taken them and now our forge is silent.
Otrzymałem nową umiejętność, nowy cios,
Why does this concern me?
którego się właśnie wyuczyłem i teraz sobie ten...
The way to the tree is lost, barred by corruption. You can no more leave this place than we. Restore our forge, and the tree can be reached.
Może przyjrzyjmy się wcześniej tej konwersacji, szczegół.
I don't follow your reasoning.
We are makers, not warriors. But we are not without our weapons. Before the forge was lost, we crafted a mighty creature of soul and stone. A colossus to fight this corruption. But to awaken him requires a maker's key, and we need our forge to craft one. Will you help us?
Kocioł.
What is this cauldron?
A temple built in the shadow of Stonefather's Peak. There the fire of the mountain was harnessed and passed into our forge.
Jesteś?
Ride east of town, ride through the Charred Pass and towards the cindery peak of the Stone Father. There you will find the cauldron.
Man of no words, your brother.
<laughs> But hardly silent. His voice is the ring of the hammer and the roar of the white flame.
Yes, he works while you talk.
Coś mi tak odpowiemy.
I may have need of a blade.
Is your need greater than ours, horseman? I think not. We fight for the survival of our realm and our kin. Prove worthy, and mayhaps we can do business.
Zmieniówkę chciałem porozmawiać z Alią, coś tam, coś tam, coś tam. I jeszcze jeden punkt nie wiem, pogadam się z kolesiem. Właśnie.
Hmm.
I tyle w tym temacie.
Mm-hmm.
Chyba nie będziemy rozmawiać. Może jeszcze uda mi się z nami jeszcze raz. Dobra, pogadaliśmy sobie i może wróćmy do punktu.
Come back later. We've got a forge to run.
Widzę tutaj białego kruka, gdzie on będzie, gdzie on jest, on był gdzieś w tamtym miejscu. Może this way, tędy pójdziemy. Co to w ogóle jest? Książka. 11 offline, 11 online. Skorzystamy z online, prezent od tego, prezent od tego, prezent od tego. Tam jakieś prezenty. Nie wiem, czy mam to klikać, czy mam to zabierać, czy nie. No nie zaszkodzi, jak spróbujemy. Zobaczymy w ogóle. Skoro masz się zmierzyć ze spaczynem, to mistrza kowalstwa. Dobra, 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 okej, spoko, loko, leci z pontą, wiem, o co chodzi, ale idźmy dalej.
Dziewiątą. Dobra, nie mam nic, wszystko zebrałem. Ciekawe, czy będę mógł używać. Wiem, że dostałem punkt. O, jak super. I kolejna kosa cię śmierci, kosa cieni śmierci. To jest cieni śmierci. Jak długo to będę wyskakiwać, bo mi się już nudzą te informacje. Może już przejdźmy do gry. Super ekstra, no lekka przesada. <laughs> Dobra. Muszę wyklikać to, cośmy wzięli. Ów topór był niegdyś uruchomiony przez władcę demonów. Dobra, no nie, no po prostu no to jest lekka przesada. Wandersmash. No, wszystkie elementy, które udało mi się uzyskać, muszę po prostu, mogę o nich przeczytać i dowiedzieć się, co dostałem i w późniejszym czasie ich używać. Wiem, że mam taki... No dobra, już skończcie z tymi informacjami, przecież to się robi nudne. Wiem, że dostałem właśnie, czy nie tyle co dostałem, a otrzymałem informację na temat automatycznych demonów. <laughs> Dobra, sorry wam, że tak tracę wątek. Po kliknięciu przycisk O na klawiaturze mojego komputera otrzymuję takie menu bohatera, jak to widzimy. Tu mamy swoje doświadczenie, poziom po prawej stronie dopiero drugi, gniew, siła, wszystkie umiejętności, które nabyłem i dotychczas umiejętności i ciosy, które właśnie mogę nabyć. Także mamy tutaj coś, może nie wiem, czy możemy to używać. Aha, możemy się wyposażyć w to. Fantastycznie. Lepiej niż było. Aha, minus 2 zużycie gniewu, plus 6 magia do góry leci. No, super sprawa, powiem. Możemy... A nie, to było coś. Możemy po prostu wyposażać swoją postać w jakieś umiejętności, w jakieś przedmioty, które uzyskaliśmy podczas gry. 80, nie 89. Nie mam, tego nie będę odkładał. Kosa, ja mam jedyną kosę jedną. Tutaj bym mógł użyć, zobaczcie, potem możemy mieć lepsze kosy, lepszą obronę, atak, punkty zdrowia po ciosie i tak dalej, tylko jeszcze nie mogę tego używać ze względu przynajmniej na mój poziom, który nie otrzymałem jeszcze i nie zdobyłem. Dobra, przełączamy dalej, jedziemy. Co mamy w menu bohatera? Tu mamy jakieś umiejętności, których chyba raczej nie zaktualizuję, nie ulepszę, bo jeszcze ich nie otrzymałem. Dalej mamy mapkę moją fajną. W którym miejscu jestem? No, dobra. Rozpacz pro. Dobra, super, ekstra. No, cieszę się jak najbardziej, niezmiernie. Co to spadło? Dobra, otwieram automatycznie. Idźmy dalej, idźmy w stronę tą.
Co tutaj mamy? Tu nic nie ma. Eliksir zdrowia mamy. Idźmy w tą stronę, w którą kierował nam ten cały kruk, który tak barwował, czy świecił się tak na fioletowo. Szukam go, zobaczę. Wiecie, tylko wejdę sobie do menu. Coś sobie zobaczę. Dobra, okej. Pauza, musiałem coś zobaczyć. Okej, sorry za tą przerwę. W moją stronę. Dobrze, dobrze, nie chcę tego. Tap, okej. <laughs> Już się trochę.
I have to go
Ale dobra, wracajmy.
alone.
Czy ja tu byłem? Nie. Zajrzyjmy w to miejsce. Są jakieś drzwi, ciekawe, czy będę mógł je otworzyć. Interakcja, jest interakcja, dobra. Ale mam. Ja. Teraz. Nie tyle co miecz, a jakiś topór. Teraz nikt ze mną nie wygra. A gdzie ten topór? Gdzie ten topór? Aha. Na lewym przyciskiem, lewym przyciskiem. Znaczy prawym. A lewym te jakby małe kombi. Super, super. I z miłą chęcią spotkałbym się z workiem, z jakimś przeciwnikiem, żeby przetestować te nowe moje ciosy nietrafione, które właśnie założyłem, zdobyłem. To jest pewnie czwórka, która została zamknięta za mną już poprzedniego odcinka, czy sprzed chwili jakiejś. Początki były naprawdę troszeczkę nudne, wam powiem. No nie powiem, że były nudne, a co mnie po prostu nudziły lekko, ale teraz się robi coraz ciekawiej. Idziemy dalej. Mimo wszystko ta grafika na tym cenie przeraża go specjalnie. O, widzę kruka. Jak mówię, nie przeraża swoją jakością, czy po prostu nie jest tak jakby specjalnie zbudowana pod kontekstem jakości, ale sama fabuła nadrabia tym wszystkim. Także dobra, mam tu kruka, który tu stoi, ale już wiadomo, jak jest kruk, to musimy iść dalej. O Jezus, ja chyba spadłem, dobra, sorry. Nie. Co zrobić? Tu mam wodę, przez którą nie przejdę. A zapewne widząc tą... A nie, nie ma tego. Myślałem, że nie będę mógł wrócić. Mogę wrócić? Oczywiście, więc tak zrobimy. Wrócimy.
Właśnie się location jest. Możemy ją zagościć na troszeczkę dłużej. A jest tu po lewej, po prawej nic nie ma, tu po lewej nic nie ma. Tutaj będzie nam też nic ciekawego. To tutaj. Otwórzmy drzwi. O, jest. Skale. Przepraszam, czy myśmy czasem nie byli przed chwileczką? Nie, chyba nie. Chyba się nie pomyliłem. Albo się pomyliłem i taka jest prawda, że byliśmy tu przed chwileczką. Wydaje mi się, że to jest miejsce, gdzie spotkałem tego samego... Tak, to jest to miejsce. Chyba wróciłem do... No właśnie, no o czym tu rozmawiam. Dobra, no to... Pójdziemy... Jest tu jakiś fioletowy punkt, w którym mam się kierować. Fioletowy punkt na mapie, gdzie jest cokolwiek, to jest kruk, który lata, właśnie. Widziałem go. Jest coś? Może zacznę oglądać mapę. Jakiś S jest tutaj. O, można się wspiąć. O, ależ ciosy ma piękne te ciosy. Jeszcze mogę się na przeciwniku jakimś, to było świetnie. Na pewno to ma być. Za krukiem. Idźmy za krukiem. Nie, to nie. Dobra, okej. Nie ma to nic. Jakaś mapka tu była jakaś? Nie, jakiejś mapki nie było. Dobra, okej, nieważne, idziemy przed siebie. Kruk mnie kierował tędy. Dam się głowę urwać, że on mnie kierował tędy. Coś tu wyskoczy. No nie lubię, jak gram w jakimś giereczkę, wiadomo, mapę, trzeba myśleć, kombinować, chodzić trzy razy wracać się do tego samego punktu. Jest to naprawdę denerwujące, ale dobra. Muszę coś tutaj zrobić, żeby przejść. Bo nie ma chyba innego wyjścia. Co my tu mamy? Na pewno coś będzie. Domyślam się.
No nie ma tu nic. Dobra, w jednym bądź razie ja się postaram jakoś przejść do tego punktu, do którego mam przejść. Widzę tutaj na mapie jakiś punkt, widzę tutaj kulówkę, która każe mi się cofnąć. Nie wiem jeszcze, jak to wszystko będzie. Także jeżeli chodzi o drugi odcinek Darksiders, to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych odcinków. Na pewno zagościmy wkrótce, nie w takim wypadku. Bynajmniej inaczej chciałem powiedzieć, nie w wypadku jak ze Spider-Manem czy Batmanem, bo to są gry, które są warte polecenia jak najbardziej, które możecie znaleźć na moim kanale filmiki, przyjrzyjcie się, mam tam parę odcinków, ale jakoś specjalnie mnie nie przyciągło do siebie, dlatego postanowiłem skrócić wersję, nie tyle co wersję, a serię na tylko kilka odcinków. Tą grę postaram się przejść całą, bynajmniej o ile to będzie możliwe. Także to tyle z mojej strony, pozdrawiam Was gorąco. Jeżeli filmiki się podobają, subskrybujcie, polecajcie i łapki w górę. Tyle, pozdrawiam, cześć!